Viene Sanctissimo, viene Sanctissimo. <laughs> Cariños, no es necesario, muchachos, no es necesario, muchachas. Eh, soy un eh, padre español eh, y habito a Andalucía, en Andalucía. Eh, tutaj mnie e, padre Anselmo e, Święcicki. E, tutaj mnie przysłano, e, ponieważ zostałem tu e, przeniesiony, e, ponieważ... E, no nieważne. W każdym razie zajmuję się krzewieniem wiary czystej w duszyczkach hiszpańskich, które zostały ohydnie zdesakralizowane przez tego szewca, jak mu tam mm, Zapatero oczywiście, bo nie wiem, czy wiecie, że Zapatas to buty. <laughs> Także rozpoczynamy tutaj z ojcem Terlikowskim bitwę o Madryt i będziemy walczyć o sprowadzenie z powrotem, wypędzenie ohydnego materializmu z duszeczek hiszpańskich. Z Bożą pomocą to się uda. Także patronem tutaj Franciszek Salezy i Salezy Jezierski też. Także cóż mi pozostaje, por el Dios i por el Rey de España. Aha, on chyba został ostatnio obalony, bo w kryzysie polował na słonie, czy tam coś na ten nowy to... No ale tak czy siak, por el Dios i por el Rey. No i papież.